Obecny stan gier z AI, jak Xbox uczy się na błędach, czy w ogóle i wiele więcej. Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępniania, dalej dołączenia do Discorda, Patronite'a. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Już materiał PGA GIC został nagrany, teraz jest w montażu, tak więc już niedługo podsumowanie tego. Powolutku już domykam pewne sprawy związane z projektem i spółką na pewien etap, to i też może się uda nagrać coś więcej niż tylko podsumowanie newsowe. Natomiast teraz przejdźmy do wiadomości i w pierwszej kolejności gry AI będą wspaniałe. Matt Shumer, dyrektor w kilku firmach zajmujących się sztuczną inteligencją, zaprezentował na platformie X to, co nazywa pierwszą grą wideo wygenerowaną w całości przez AI. Jego entuzjastyczne zapewnienie, że gry AI będą wspaniałe, kontrastują jednak trochę z tym, co faktycznie pokazał. Zobaczmy, jakie to jest wspaniałe, jak to pięknie wygląda, w ogóle po prostu cudo, można powiedzieć szał ciał, cud miód orzeszki i tak dalej. Prezentowana gra to teoretycznie strzelanina pierwszoosobowa, która chaotycznie przeskakuje między perspektywami. Akcja rozgrywa się w czymś, co przypomina Nowy Jork lub inne amerykańskie miasto. Mamy jakichś dziwnych przeciwników bez ładu i składu. Cóż, to wygląda w ogóle jak powiedzmy sterowanie jakiejś visual novelki i tak dalej. No i reakcje na ten powiedzmy hit są miażdżące. Użytkownicy platformy X określali pokazany materiał mianem obrzydliwego guana, wyśmiewając próby Shumera usprawiedliwienia inwestycji w AI. Negatywny odbiór nie powinien dziwić. Prezentacja pokazuje, że ambicje Elona Muska dotyczące w pełni generowanych doświadczeń są jednak odległe. Tak więc no oczywiście tutaj wszyscy zaznaczają, że chociaż AI może przyspieszyć niektóre procesy i uczynić je mniej żmudnymi, to jednak kontrola człowieka nadal jest potrzebna. I żeby nie było, bo już na konferencji mi zaznaczali niektórzy deweloperzy, jestem naczelnym hejterem AI. Absolutnie nie jestem. Gdyby tak było, to bym powiedział, że absolutnie AI jest do wyrzucenia i nie tykać tego i tak dalej. Absolutnie nie. Zresztą nie bez powodu chociażby napisałem cały artykuł w CD Action, gdzie właśnie opisywałem, jak obecnie używa się AI, gdzie go można używać już teraz, gdzie faktycznie się przydaje, a gdzie jeszcze jest niedostateczny. I jak już wielokrotnie zaznaczałem, AI jest idealny teraz do przyspieszania pracy w bardzo takich żmudnych, wtórnych segmentach, gdzie mamy powtarzalne rzeczy, które i tak na upartego dałoby się sprowadzić do pewnego generowania proceduralnego bez użycia AI. Natomiast AI ułatwia jakby stworzenie tej procedury przez właśnie język naturalny. Tym samym wszyscy, którzy mówią, że a, bo tam ja jak pracuję tam we frontendzie, czy pracuję w niektórych tam rozwiązaniach, no to tam AI po prostu vibe koduje się super. To jest idealny dowód na to, że właśnie wasza praca jest na tyle wtórna, że można było ją już dawno sproceduralizować i tym samym nie dziwią mnie zwolnienia w pewnych segmentach właśnie IT. Natomiast tworzenie gier i spojenie właśnie grafiki, muzyki, kodu, designu i tak dalej jest na tyle skomplikowane, że nadal jeszcze AI sobie po prostu z tym nie poradzi i nie poradzi jeszcze długo. Niektóre segmenty, niektóre zakresy są właśnie idealne do tego, żeby je przyspieszać i używać jako narzędzia. Już teraz zresztą używa się tego jako narzędzia, chociażby, nie wiem, w Photoshopie, kiedy wyrzuca się jakieś elementy z tła, przemalowuje się pewne rzeczy, dodaje się pewnych filtrów, poprawia kształty, czyści się powiedzmy chmurę punktów z animacji szkieletowych i tak dalej. To wszystko jest tym elementem, który jest często żmudną, wtórną robotą, czy też w kodzie, kiedy się robi boilerplate, implementację jakiegoś interfejsu. I właśnie do tych rzeczy AI nadaje się już teraz super. Dlatego, bo za pomocą kliknięcia w kilka sekund robimy coś, co zajmowało wcześniej minuty, czyli już z miejsca skracamy czas pracy tej wtórnej i możemy się skupić na tej bardziej kreatywnej. To jest pozytyw i od tego nie powinniśmy uciekać. Powinniśmy się uczyć w ogóle nowej technologii, bo w przyszłości nie samo AI nas wyprze, tylko ludzie, którzy potrafią korzystać mądrze z AI. Więc tym samym warto się tego uczyć, warto się z tym zapoznawać, oswoić się z technologią, starać się ją trochę zrozumieć i tutaj jak najbardziej jestem za tym, żeby właśnie poznawać to narzędzie i traktować jako narzędzie, bo to jest pierwszy sposób użycia. Natomiast, żeby wygenerować grę od początku do końca, to jest na tyle skomplikowany proces, że aktualnie po prostu AI jest niestabilne, a dodatkowo jeżeli chcemy iść w stronę tego, żeby AI wygenerowało nam coś finalnego, to koszt i kontekst tego jest tak złożony i tak drogi, że przestaje się po prostu opłacać, co też wynika z danych finansowych firm AI, gdzie do pewnego stopnia to wszystko działa, ale <laughs> ostatecznie nadal jest nieopłacalne, więc tym samym ani liczby, ani praktyka nie stoi za tym, że dostaniemy wkrótce gry wygenerowane przez AI. Gry tworzone przez ludzi, którzy posiłkują się AI w, powiedzmy, sprawach wtórnych, oczywiście. To już też nawet twórcy Arc Raiders, czyli Embark Studio, zaznacza, że korzystając z proceduralnego generowania niektórych elementów wspieranego przez AI, czyli korzystają z tego jako narzędzia, testują, tam były już wywiady, gdzie na przykład prototypy bardzo szybko starali się generować przy użyciu różnych parametrów generowanych przez AI, dzięki temu mogli szybciej zawęzić zakres, w którym powinni pójść, produkując grę finalnie, ale ostatecznie i tak do tego wszystkiego przykładał rękę człowiek.
I to jest ten obszar, który jak najbardziej jest sensowny. Ale jak widzicie po tym materiale, który zresztą jest podlinkowany w opisie, to wiekopomne dzieło właśnie pokazuje to, że aktualnie AI finalnie nie nadaje się do generowania tej ostatecznej jakości przy grach. Wsparcie pewnego rodzaju, jasne, natomiast absolutnie nie wyparcie i to jeszcze długo ewidentnie nie. Tak więc tyle. Więc jakby możemy już chyba pominąć kwestię tego naczelnego hejtera AI w polskim game devie, ale raczej staram się być tym rozsądniejszym głosem w tym przypadku, bo ludzie czasami za bardzo szaleją za nowymi zabawkami. Zwłaszcza bardzo lubię te wszystkie wypowiedzi ludzi, którzy w życiu nie wyszli wyżej niż ChatGPT, mówiąc, że za chwilę was AI wyprze. 4 lata mi już to powtarzają i jakoś jeszcze się to nie zdarzyło, także powodzenia. Idźmy dalej. Idąc dalej, przejdziemy do Xboxa, być może uczącego się na błędach. Phil Spencer, CEO Microsoft Gaming, podczas panelu w Paley Center w Media Menlo Park wygłosił zaskakujące słowa o znaczeniu budowania bazy fanów poszczególnych studiów deweloperskich. Czyżby zwolnienie ludzi od Tango Gameworks tutaj nie dzwoniłoby jakoś i backlash z tym związany? Może, może. Rozmawiając z Timem Schaferem, założycielem Double Fine Studios, Spencer podkreślił unikalną przewagę studia, które stworzyło tylko około półtora sequela swoich gier. Jedną z rzeczy, które kocham w Double Fine, jest to, że mają fanów studia jako takiego. Powiedział Spencer, chcesz się upewnić, że na platformie jest sposób na pokazanie miłości dla Double Fine, nawet nie wiedząc, że jaka może być ich następna gra. Według niego budowanie społeczności wokół deweloperów, nie tylko franczyz, to prawdziwy imperatyw biznesowy oraz kreatywny. Spoko, tylko liczby za tym nie stoją i działania Microsoftu też nie. Tak więc, no. Słowa te kontrastują ostro z działaniami Microsoftu w 2000, czyli nie tylko ja odniosłem takie wrażenie. Słowa te kontrastują ostro z działaniami Microsoftu w 2025. Firma zwolniła setki deweloperów i zamknęła kilka studiów, przerywając rozwój wielu gier, które zdążyły właśnie mieć bazę fanów. To stawia deweloperów Xbox w szczególnie trudnej sytuacji, z którą Double Fine będzie musiał się zmierzyć, próbując rozwijać swoją istniejącą społeczność. Tim Schafer podczas panelu mówił o historii Double Fine i ich działaniach w crowdfundingowych latach 2010, włączając to nakręcenie dokumentu o procesie tworzenia gry Broken Age. I tutaj cytat: uważam to za rodzaj misji, ludzie nie zdają sobie sprawy, że gry wideo tworzą ludzie, że wielu naprawdę się o nie troszczy i są to dzieła wynikające z miłości. Spencer wspomniał również, że Microsoft Gaming używa generatywnej AI wyłącznie do moderacji społecznościowej i bezpieczeństwa, a nie do zadań kreatywnych. No to trochę to inaczej brzmi niż ten ostatnio rozważane właśnie wymaganie używania AI, które jest akurat nie w przypadku Microsoft Gaming, a w przypadku Kinga, czyli tej firmy, która robi mobilki, ale zaznaczam, mobilki są, zwłaszcza Candy Crush, to już jest tak zdefiniowana gra, że tam mają matematykę i analitykę absolutnie stojącą za wszystkim. Mają tyle danych, że mogą spokojnie z tego wygenerować Naprawdę masakrycznie dużo treści, więc tym samym to jest tak bardzo wtórne, że nawet gdyby nie mieli AI, to proceduralnie przy użyciu określonych algorytmów generatywnych mogliby tak naprawdę generować kolejne levele do gry, więc po prostu przyspieszyli proces, który i tak pewnie kiedyś by zaszedł. Natomiast ostrzegł, że utrzymanie biznesu skoncentrowanego na kreatywności staje się coraz trudniejsze w obecnym krajobrazie, a jedną z potencjalnych dróg do znalezienia stabilności jest myślenie wykraczające poza pojedyncze medium. No, ciekawe słowa, jak na osobę, która właśnie między innymi odpowiadała za serię zwolnień, walkę o, znaczy no, Satya Nadella, czyli szef Microsoftu, akurat wymaga tego 30% tam marginesu marży. Natomiast no, to, co mówi Phil, ja naprawdę chciałbym wierzyć człowiekowi, tylko że wszystko, co jego firma robi po drodze, absolutnie przeczy temu, co właśnie Spencer mówi. Więc może jakby Phil, jak więżą cię tam gdzieś, że tak powiem, trzymają cię siłą i tak dalej, to mrugnij dwa razy przy najbliższej okazji czy coś, bo nie wiem, ja mam wrażenie, że to, co on mówi, a co jego firma robi, to są czasami zupełnie dwie różne rzeczy, no ale cóż, jak jest się twarzą wielkiej korporacji bez duszy, no to nawet jeżeli tam stoi na przedzie jakiś człowiek, który chce dobrze, to wszystko pod spodem jest zbyt dużą machiną. Następnie społecznościowa przygoda samochodowa RV Dariet, która jest tak troszeczkę pomiędzy friendslopem, a troszeczkę pomiędzy takim przyjemnym doświadczeniem właśnie przygodowym. Sprzedało się w prawie 1,3 miliona egzemplarzy w zaledwie tydzień od premiery. Jace Varlet, menedżer społeczności w studiu Nuggets Entertainment, podzielił się tą informacją na YouTube, wyjaśniając, że indie tytuł w pewnym momencie zajmował trzecie miejsce na globalnej liście bestsellerów Steam. Dokładna liczba sprzedanych egzemplarzy na 26 października to 1 288 515, ale to już teraz na dzień 1 listopada dawno przekroczyli te 1 300 000. I tutaj mamy komentarz: to oszałamiające dla nas wszystkich, osobiście nie mogę tego pojąć. RV Dariet to debiutancki tytuł Nuggets. Studio pracuje obecnie nad większym projektem Among the Wild, ale ten po prostu stworzyli, to jest też ciekawe, oni stworzyli to bardzo szybko, chcąc po prostu tylko przetestować parę technologii i tak naprawdę wyjść troszeczkę z takiej blokady kreatywnej, którą mieli przy innym tytule. Trzeba powiedzieć, że całkiem lukratywna blokada kreatywna, więc no zdecydowanie to jest coś, co też podbija Twitcha, bo jest też takim fajnym doświadczeniem do oglądania. Nie jest to mój klimat gry, ale zdecydowanie trzeba docenić, że takie liczby potrafi wykręcić coś, co jest zrobione właśnie stricte dla zabawy i też w ramach po prostu zabawy, więc no, trzeba przyznać brawo, brawo.
Kolejno, koniec podatku od multi, prawdopodobnie właśnie przy następnej nadchodzącej platformie, o czym już wspominałem ostatnio. Microsoft rozważa porzucenie opłat za grę wieloosobową w swojej następnej generacji, co byłoby przełomową zmianą od ponad 20 lat pobierania tego podatku. Przez ponad 20 lat firma pobierała od posiadaczy Xboxa od 4 do 10 dolarów miesięcznie za dostęp do online w ramach Xbox Live Gold, a później Game Passa. Według raportu Windows Central obecny plan zakłada brak paywallu dla gry wieloosobowej następnej generacji, co jest związane oczywiście z tym, że planują mieć konsolę, która będzie jednocześnie PC-tem i będzie też miała możliwość odpalania gier ze biblioteki Steama czy Epic Games Store. Byłaby to kolejna zmiana dla działu gier Microsoftu, który długo zbierał ten podatek od multiplayera w zamian za możliwość grania w coroczne hity, tak jak Call of Duty, Madden czy NBA. Podczas gdy standardem stało się umożliwienie graczom dostępu do gier free-to-play bez zmuszenia ich do płacenia za członkostwo platformy, zmuszanie gracza do płacenia za rozgrywkę online w premium tytułach takich jak właśnie czwarte Diablo, Mario Kart World czy Helldivers 2, generowało ogromne kwoty tego, co wydaje się być efektywnie pasywnym dochodem dla producentów konsol. Więc też się tak zastanawiam, czy to jest do końca dobry krok, skoro Microsoft sobie przytnie kolejne źródło pasywnego dochodu, a oni co jak co, ale pieniądze lubią, także ciekawe, gdzie sobie to odbiją. Nie jest jasne, ilu z milionów subskrybentów Game Passa jest obecnie zapisanych wyłącznie po to, by grać online, ale sama ta korzyść odpowiada za ogromną część kosztu najdroższego poziomu programu, podczas gdy Game Pass Ultimate dla użytkowników konsol został niedawno podniesiony do 30 dolarów, usługa kosztuje nadal 16,5 dolara na PC-ta. A tam właśnie no chociażby ludzie masowo grają w Sea of Thieves, co już też niedawno pokazano, czy też właśnie chociaż SOT też jest bardzo popularny na PlayStation od momentu premiery. Jeżeli plan zostanie zrealizowany, pojawia się oczywiście kolejna seria pytań. Dlaczego Microsoft przez te wszystkie lata pobierał opłaty od użytkowników Xbox i za multiplayer? Dwie rzeczy. Trzy. Pieniądze, bo może i inni tak robią. I jak Sony i Nintendo będą nadal uzasadniać pobieranie opłat za multiplayer dla nadchodzącej generacji właśnie, czyli kolejnego właśnie Switcha czy PlayStation? Raczej przy tym zostaną, będą po prostu mówili, że to jest lepsza usługa, mimo że nie będzie. Więc akurat pytania zadane w artykule są bardzo proste i tak samo mogą być proste odpowiedzi, chociaż faktycznie tutaj Xbox będzie troszeczkę mieszał w tym garnku i może to być dla Microsoftu ten punkt, którym przekonają do siebie graczy, czyli słuchajcie, poza Xboxem macie tutaj jeszcze wszystkie gry na PC-ta i jeszcze nie musicie płacić za online. To może być coś, co faktycznie przyciągnie graczy, chociaż niekoniecznie.
Zobaczymy. No, to jest bardzo dziwne, co robi Microsoft. On cały czas próbuje gdzieś ugryźć rzeczy w inny sposób niż reszta, tylko że zawsze jest w plecy z tego powodu, albo przynajmniej prawie zawsze. Zobaczymy, jak się to im uda właśnie w następnej generacji, która już niedługo. I idąc jeszcze na koniec do Battlefielda. Cóż, gra puchnie, dochodzi nam RedSec, czyli tryb Battle Royale. RedSec znaczy Redacted Sector, zostanie on wydany, w zasadzie już jest wydany, bo miał premierę 28 października. Będzie to darmowy tryb, będzie to osobny tytuł, który nie wymaga zakupu właśnie szóstego Battlefielda, ale ma powiązane ze sobą jakieś tam wyzwania dla konta, co już zostało skrytykowane, ale o tym będzie osobno. Natomiast jest to kolejny krok właśnie rozwoju tej całej marki. Wiadomo było, że Battlefield otrzyma tryb Battle Royale już dawno, natomiast jeszcze właśnie nie wiadomo było, w którym momencie. No i to akurat się dzieje w ramach też właśnie tego pierwszego sezonu dodatków. I wcześniej w tym miesiącu Battlefield Studios stwierdziło, że Battle Royale będzie jedną z pierwszych rzeczy dodanych do gry poza zawartością sezonową i faktycznie dotrzymali słowa. Już ten nowy sezon został wprowadzony 28 października, dołożył tam nowe tryby, nowe mapy, nową broń i tak dalej. I do tego jeszcze mam nowy jakby cały moduł gry. Jestem bardzo ciekaw, jak się w to gra. Natomiast aktualnie w tym momencie nie mam zupełnie na to czasu, ale jeżeli gracie, dajcie znać, jak się w to faktycznie strzela, czy jest to dobrze zaplanowany tryb, no i jakie wrażenia. Następnie, o ile dobrze kojarzę, to 18 listopada pojawi się tam kolejny moduł California Resistance i mapa Eastwood. Też tryb Sabotage, jakieś tam nowe broni i 9 grudnia będzie Winter Offensive i kolejne tam wydarzenia właśnie z tym związane z nową mapą i tak dalej. Tak więc no EA dobrze sobie zaplanowało produkt, ładnie on rośnie, trzeba przyznać, tam sprzedaż jest no niemała, nie jest jednak rekordowa, także jestem ciekaw, jak będzie wyglądał raport EA po 3 miesiącach, jak będzie utrzymywała się liczba graczy. Póki co jest bardzo solidnie. Jak długo to zadziała? No zobaczymy, jak to się właśnie wszystko zderzy z premierą nowego Call of Duty w listopadzie właśnie i czy mocno spadnie liczba użytkowników właśnie Battlefielda, bo to jest chyba najbardziej coś, co mnie interesuje w tym wszystkim, czyli jak jest pokrycie graczy w Battlefielda w Call of Duty i jak jedno z drugim będzie kolidowało i się kanibalizowało. Natomiast no zdecydowanie trzeba przyznać, że EA tutaj poszło na grubo, bardzo dużo pracowali nad tym, żeby to był dobry produkt. W istocie jest, co prawda single jest okropny i nie podoba mi się zupełnie, natomiast generalnie gunplay jest naprawdę dobry, jest co prawda szybszy, właśnie taki w stronę trochę Call of Duty, No ale wciąż trzeba przyznać, że to jest naprawdę solidny produkt, który działa na ziemniaku też, także to trzeba przyznać, że jest świetnie zoptymalizowany. Stąd no jestem ciekaw, jak wyjdzie ta konkurencja pomiędzy właśnie Battlefieldem a Call of Duty. Natomiast na ten moment to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a, czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Link ze wszystkim, wszystkie linki są w opisie oczywiście, w tym do źródeł. W ten sposób też doceniacie pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.